Witam serdecznie na kanale. W dzisiejszym odcinku, jak widać po tytule, zajmę się Dark Eldar Drukhari, z tym, że troszeczkę inaczej jak, niż jak wcześniej. Będzie to omawianie jednostki po jednostce. Każdy datasheet, który mamy w indeksie, omówię, opowiem mniej więcej co, czym on jest, dany unit właśnie, czy z czym się fajnie łączy, o, jeśli chodzi o jednostki, czy na przykład y, zasady z detachmentów, że mamy trzy detachmenty, więc będzie trochę do, do, do łączenia, <laughs> że tak powiem. I mam nadzieję, że nam to ładnie, fajnie wszystko wyjdzie, że dobrze wam wyjaśnię różne rzeczy i będziecie mogli się czegoś nauczyć z tych moich omówień. Dlatego pierwszą jednostką, którą dzisiaj rozpoczniemy tą serię, będzie to Archon, ponieważ no jest literka A, więc będzie pierwszy. Zatem przechodzimy do, do działania. Także jest Archon. Kim oni są? No cóż, to są najwięksi władcy swoich kabali. Generalnie są połączeniem troszeczkę właśnie jakiejś szlachty, wysoko urodzonych, z, właśnie z ganglordami, trochę z mafiozo. Generalnie tak, tak ta struktura, tak struktura kabalu wygląda, tak? Oni to jest mafia, gang, a oni, oni są na samym szczycie, tak? Na topie. Um, I rządzą. Rządzą swoim kabalem, robią, robią różne rajdy na, do, do rzeczywistości, tak? Są generalnie um, twórcami i szefami w swoich kabalach. Są dosyć inteligentni, przede wszystkim bardzo przebiegli, no bo jednak, żeby zostać na samej górze cały czas, pomimo setek różnych zamachów i innych e, różnych intryg, które miałyby ich zdetronizować, cały czas są, tak? Oczywiście są tacy, co upadają i ich miejsce zajmują nowi, ale są też tacy jak na przykład Vect, który Vect, który no bardzo <laughs> długo już siedzi, ile to jest, nie wiem, co najmniej, co najmniej cztery tysiące lat jest jako e, Supreme Overlord Commorragh, więc no, jest dużo. Oczywiście są, była taka kiedyś na przykład Lady Malice w piątej edycji, w piątym kodeksie, oczywiście ona jest we flafie, nie? Ale miała zasady piątej edycji, później, później została usunięta. E, Vect też był w kodeksie piątej edycji, w szóstej został usunięty, więc mamy tylko jednego Archona. Nie mamy żadnego specjalnego bohatera Archonów, więc trochę słabo. Mam nadzieję, że kodeks nam przyniesie jakiegoś Archona, albo też imiennego i najlepiej na przykład jakąś jednostkę H Q Kabala, drugą, bo mamy tylko Archona. Trochę słabo taki spam Archonów. W każdym razie, to był to mały, mały lorowy, mała lorowa stawka.
Teraz co? Przejdziemy do zasad, do, do statline'u, do yy, tego, co ma na datasheetie, no i tam potencjalnych combo. Jak widzimy, ma osiem cali ruchu, więc jak na, jak na elfa to jest w sumie normalna wartość, może nawet troszeczkę wyższa. W przypadku Drukhari to jest w sumie normalna. trzy tafa, no jak elf, trzy save na czwórkach. No, słabo trochę. Weźmy pod uwagę to, że nie ma inwa. W sensie ma Shadowfielda na dwa plus do pierwszej oblanej, ale po Shadowfield, jak już spadnie Shadowfield, nie ma nawet tego sześć plus, który ma każdy inny, inny ten, inny Drukhari, więc zostaje na czwórka. Pamiętajmy, że możemy sobie wybrać save, tak? Jeśli na przykład biją nas ze słabym, słabym siły, zero A P, jeden damage, jesteś na przykład w coverze, to będzie lepiej rzucić na, na trzy plus normalnego save niż palić Shadowfielda. Shadowfield lepiej zostawić na jakieś silniejsze ataki. cztery woundy, no to w, e, w związku z mechaniką dziesiątej edycji, przez co oni są w, w unitach, można ich targetować praktycznie tylko z, z Precision albo jak są sami, więc cztery woundy nie robi aż takiej dużej roboty. Liderka sześć plus, no to wiadomo, jak na H Q to jest norma. No jeden O C, dobrze jest chociaż jeden. E, z broni posiada Blast Pistol, znaczy w sensie uzbrojony jest Splinter Pistol z bazy, który jest anti-infantry trzy plus, Assault i jest Pistol, Assault Pistol, więc fajnie możemy sobie biec i tak strzelić z tego pistoletu. dwanaście cali zasięgu, jak większość pistoletów, jeden atak, dwa plus, no bo to H Q, dwa, zero, jeden. Chociaż nie do końca, bo to H Q, dużo, są też takie, które trafią na trójkę. W każdym razie Archon na dwa plus trafia, siła dwa, no to jest praktycznie się nie liczy, jeśli biłem po piechocie. Natomiast jeśli będziemy już po pojazdze czy czymś innym, co nie jest piechotą generalnie, no to ze siłą dwa to będzie woundowanie na szóstkach. No jeden damage. Możemy to wymienić na Blast Pistol. Oczywiście z pistol, sześć cali zasięgu, jeden atak, dwa plus, osiem minus trzy D trzy. Więc zawsze będziemy wymieniać Splinter Pistol na Blast Pistol, bo Archon lubi być w kombacie, więc w kombacie ten pistolet jest, jest solidną bronią. A z broni do walki wręcz ma Husk Blade. Husk Blade to jest broń, która przechodziła totalnie wiele różnych zmian, profili tej broni, naprawdę bardzo dużo było zmian. Tylko że wcześniej jeszcze były inne rodzaje broni, na przykład jakiś tam powiedzmy Agonizer, Venom Blade, takie rzeczy, Power Sword, no to teraz przez to, że ten model posiada Husk Blade, jest tylko ten model do wzięcia i tylko ten, i ten model ma tylko Husk Blade w ramce, więc jest Husk Blade i wszystkie inne broni są skonsolidowane w jedno, więc jest Anti-Infantry trzy plus, jest melee oczywiście pięć ataków, czyli całkiem nieźle, dwa plus, trzy, trzy siły minus dwa, dwa, więc broń do walki wręcz jest, jest w miarę dobra. Minus trzy, minus dwa A P możemy zrobić na minus trzy A P z Power from Pain, z tokena, więc tu już jest, robi się solidna broń, która już omija totalnie toughness piechoty, tak? Więc jest dobra rzecz.
E, Zasad specjalnych jest Core, jest oczywiście lider, jest Faction Power from Pain, czyli mamy te przerzuty z naszych, za, za nasze Pain tokeny. Overlord to jest fajna zdolność, ponieważ daje unitowi, no i oczywiście Archonowi, jeśli leaduje unit Kabalitów, yy, przerzut wound rolli na jedynkach. Natomiast jeśli odpalimy Pain Token, no to wtedy cały nasz unit, czyli Kabale, Kabalici, Archon i na przykład Court of, Court of the Archon, mają pełne przerzuty na, na wound rolle. I uwaga, z Pain Tokenem. Pain Token daje przerzuty na hit rolle pełne i Archon wzmocniony Pain Tokenem będzie dawać przerzuty wound rolli pełne. Więc cała ta nasza, całe te nasze szesnaście, szesnaście modeli w unicie z lamią mają lethal hity, z przerzutem hit rolli, z przerzutem wound rolli i z anti-infantry trzy plus na większości broni. Jeszcze możemy dorzucić na przykład do tego e, Skyborn Annihilation. Wtedy cały ten unit, jako że jest Kabalite Warriors, ma keyword, będzie miał Assassin Hit na dwa. Więc no, <laughs> warto fiszować wtedy już po te szóstki, nie? To jest bardzo dobra zdolność. No mamy Devious Mastermind, to jest aura. Jest, jeśli ten model jest Warlordem, a pewnie będzie. E, Za każdym razem, kiedy oponent e, używa jakiegoś stratagemu i jest jego unit w dwunastu calach od naszego Archona, no to musi zapłacić o jeden więcej. Cały czas o tym zapomina, to jest bardzo, do, bardzo dobry, yy, bardzo dobra zdolność, bo wtedy na przykład przeciwnik, mając, chcąc, chcąc zrobić yy, na przykład counteroffensive, czyli zrobić sobie fight firsta, to już musi zapłacić trzy C P ki. Albo na przykład jeśli chce, yy, nie wiem, Armor Contempt, czy inne takie, takie buffujące rzeczy defensywne, no to już musi zapłacić o jeden C P więcej. Już, już się z tym musi liczyć, że będzie mieć więcej C P. Może już nie użyć, a jak użyje, to będzie, to bardzo go uszczupli, na, jeśli chodzi o C P ki, tak? Więc te, te, te obie zdolności są bardzo fajne. Archon lubi być w close combacie, na przykład z inkubami, chyba że z kabalami to wtedy trochę mniej, ale to i tak dwanaście cali tak dosyć spora aura, więc zawsze coś znajdzie w zasięgu. Tak jak wspomniałem wcześniej, jest inv na dwójkach do pierwszej spalonej i zresztą jest mamy napisane już chyba od szóstej edycji albo od siódmej, że nie można przerzucić tego, tego save'a w żaden sposób. Szkoda. W to chyba w piątej edycji dało się to zrobić. Jeszcze tam chyba jakiś był Farseer, który za Fortune można było przerzucić save na jedynkach, więc <laughs> ten Archon był niezabijalny. No ale teraz dwa plus i to jest tak. Mój najgorszy, mój najgorszy roll na tym był w grze, a nie wiem, chyba z Wotanami. Miałem trzech Archonów, rzucałem pięć razy na Shadowfielda, z czego trzy spaliłem, tak? Tylko dwa save'y mi się udały, a na trzech Archonach spaliłem Shadowfieldy, tak? Jednemu się udało, jednemu się udało dwa save'y, dwa, dwa, tak, dwa razy save'a rzucić, później spalił, kolejny Archon spalił, jeszcze jeden Archon spalił. Na pierwszym rzucie, nie? Tragedia. Dlatego Shadowfield jest... Jak stoi, to jest Archon niezabijalny, jak nie stoi, no to niestety on szybko się topi. A póki co nie mamy żadnej możliwości leczenia, więc też boli. No i mortale, tak? Mortale omijają zupełnie e, inwa, tego to dwa plus, a e, nie posiadamy tutaj żadnej odporności na mortale, żadnego Feel No Paina, którego możemy rozdać, tak? W unicie dodać. Są jednostki oczywiście, które mają Feel No Pain, wszystkie te kawanowe, tak? No ale nie możemy na przykład dodać jednostki, na przykład Korta i wtedy mają Feel No Pain. No niestety tak się nie da zrobić. W każdym razie z opcji, no cóż, Splinter Pistol na Blast Pistol, norma. Splinter Pistol na Blast Pistol, czyli w sumie zawsze. Jest jeden Archon, może się dołączyć do Court of the Archon, Incubów i Kabalite Warriors. Pamiętajmy, że się dołączy do Kabalitów, a Court, a Court of the Archon dochodzi do tego unitu, tak? Czyli tworzymy jeden duży unit szesnastoosobowy. Z keywordów jest Infantry, Cabal, Charakter Eldari, Archon i Faction Keywords jest Drukhari. Pamiętajmy, że Drukhari to też Eldari, tak? Żeby nie było. No i jakieś komba. Z czym możemy połączyć? Bardzo fajnie się kombuje z inkubami, bo inkubi wtedy mają z Power from Painem, Power from Pain z tokenem, no to mają przerzuty hitroli, przerzuty woundrolli, więc te inkuby bardzo, bardzo mocno biją. Jak powiedziałem, bardzo fajnie się kombuje z Kabalite Warriors i Archon i Court of the Archon, dając im pełne przerzuty na wszystko. Z lithalami, odlami to bardzo dużo robi. Um, z enhancementów Real Space Raid, no Labyrinth Incoming, ale to ten Archon musi gdzieś najlepiej stać na stole od razu, więc podejrzewam, że ten nasz główny Archon raczej by tego nie dostał. Więc tutaj te enhancementy no nie są najlepsze dla Archonów, ewentualnie ten też jakiś wolno stojący Archon gdzieś tam skitrany, tylko że musi uważać na indirekty wtedy. Myślę, że ogólnie ten, ten detachment w kodeksie będzie na pewno przerobiony, reworkowany, bo jest źle zaprojektowany generalnie. Ta zdolność nic nie daje, daje tylko na początku gry i w sumie nic więcej, ale to inna, innym razem. Także no dla Archona ten detachment jest taki se. Tutaj jest Alliance of Agony, tak, które wymaga Archona, wymaga Succuba i Homunculusa jednocześnie na stole, co jest, może być trudne do wykonania, ale wtedy za jeden cepek i jeden pain token to wszystkie trzy jednostki są e, aktywowane, w sensie są wzmocnione, tak więc ekonomicznie dobre, no ale ciężki warunek do spełnienia. Wystarczy jedno z nich zginie i koniec. Eee, no co może, tu mamy minus jeden do hitrola, jednostce Drukhari. Eee, Strike and Fade, to może strzelić i się ruszyć. Prey on the Weak, bo jest też Kabal, więc możemy reroll wound rollów, jeśli coś jest um, poniżej połowy siły. No i tyle. Z, ze Sky Splintera jest fajna sprawa, bo dostajemy lance, jeśli wyjdziemy z transportu, czyli mamy plus jeden wounda. Co prawda nie działa to na Archona broń, ale działa już na inkubów. Um, ale już na przykład Ignore Cover też będzie działać, jeśli będzie Archon strzelał z pistoletu, nie? Czy na przykład właśnie na, na kabelitu z Archonem to już też będzie działać Ignore Cover. E, ze, e, z enhancementów na Sky Splinter Assault najlepszy chyba będzie dla Archona Nightmare Shroud, jeśli jest e, z inkubami, bo wtedy wychodzimy z transportu, no i nie można wystrzelić, zrobić overwatchu na, na ten nasz unit. Więc to, to, jest, to jest bardzo, bardzo fajną sprawą, to już chroni naszych inkubów, czy nawet kabali yy, przed śmiercią z Overwatcha, na przykład z Flamerów, co nam daje bez, od razu bezpieczną szarżę. Chociaż ja czasami, jak biorę Archona, yy, Świtę i dziesięć kabali, biorę Sadistic Fulcrum, wkładam ich do Tantalusa i wtedy w turze, której wysiądę, wysiadam z Tantalusa, odpalam Pain Token, staram, staram się tak, żeby Tantalus był w trzech calach i wtedy za jeden Pain Token, nie dość, że mój cały unit kabali ze wszystkim ma przerzuty hit rolli z Pain Tokena, to jeszcze Tantalus na tym korzysta. Więc Sadistic Fulcrum biorę i Nightmare Shroud również. Pozostałe dwa, no nie bardzo dla Archona, szczerze mówiąc. To jeszcze Spiteful Raider mogłoby być, ale to już na przykład w jakimś tam trzecim Archonie, tak? Więc myślę, że jak się bierze dwóch Archonów, jeden do C C na pewno dostaje Nightmare Shroud, a drugi do strzelania dostaje Sadistic Fulcrum, z czego Kort i tak potrafi zaskoczyć w close combacie z tymi wszystkimi przerzutami, lethalami i takie tam. I później jeszcze z Wraith-like Retreat można sobie wyskoczyć z powrotem do Tantalusa, tylko że będzie trochę C P ków kosztowało, nie? Zwłaszcza jeśli będziemy odpalić Skybound Annihilation, to to będzie dwa C P ki. Albo jeszcze Spawn of the, Spawn of the Prey, to już w ogóle trzy C P ki, nie? Żeby zrobić takie pełne combo, więc trochę dużo. Ale no, to są dwa dobre enhancementy. Mamy jeszcze, mamy jeszcze Reaper's Wager. E, stąd dobry jest Arch Raider dla Archona. Wtedy on, Incubi na przykład w transporcie, to ten Raider dostaje scouta na dziewięć cali. To nam pozwoli albo zrobić fajnie redeploy, albo się wystawić bliżej jeszcze przeciwnika, tak? Żeby mieć łatwiejszą szarżę. To jest bardzo fajne. Eee, można mieć oczywiście Webway Walker, który da nam Deep Strike naszej jednostce.
Na Drukhari, no nie wiem. Nie jestem pewien, czy to się aż tak dobrze na jakiejś kabali można deep strike'ować. No można, ale wtedy są w polu, nie? Inkubów też można, ale to wtedy też dzień cali szarży. Nie średnio, dlatego Arch Raider zdecydowanie lepszy pomysł niż Webway Walker. I mamy jeszcze Conductor of Torment, no to też bierzemy Archona, który nam będzie nam dodawał albo odejmował pain tokeny, żeby się bawić w Kalos Competition. I takiego Archona stawiam gdzieś tam w dziurze, gdzieś z boku, tylko po prostu żeby stał i dał gdzieś na przykład na obiektywie, nie? Ale tylko po to, żeby właśnie mógł y, użyć tego, tej zdolności. E, ze stratagemem to, to oczywiście tutaj Advance and Charge jest przydatne. Fight on Death na Inkubach i na Archonie. Archon, który zginie, nagle jeszcze wstaje, też się może oddać, więc to też jest dużo. Mm, minus jeden do hita w close combacie, no to Archon też korzysta, bo wtedy będzie mniejszy, mniejszy, mniejszą szansę, żeby <laughs> musieli rzucać na tego Shadowfielda, chociaż w close combacie to i tak Archon musi zostać sam, nie? Ale żeby móc go atakować albo z prestiżu, no ale zawsze coś, nawet jak zostanie Archon sam, no to odpalamy to, jest mniejsza szansa, szansa właśnie, że przeciwnik nas nie dość, no że nas trafi, przez co nie będziemy musieli, nie będziemy musieli aż tak rzucać na te Shadowfieldy właśnie, tak jak powiedziałem. Malicious Frenzy, no to na Archonie sustain hity w fight phase zawsze są przydatne, bo już lethal hity powiedzmy będą na przykład od Lami, jeśli będziemy bić z kabalami, tak? Dance Macabre, możemy się cofnąć, ruszyć. A i tutaj mamy Scintillating Tempo, żeby nie mieć Overwatcha, no to też jest, to, to jest dobre połączenie dla Archona z inkubami na przykład, nie? Czy z kabalami. Także moi drodzy, to chyba tyle, jeśli chodzi o, chodzi o Archonów. Bardzo fajna jednostka fluffowa. Teraz na początku dziewiątej edycji, dziesiątej nie miał keyworda Incubi, co było bardzo dziwne, bo zawsze mógł z nimi chodzić. Więc teraz odkąd może z inkubami chodzić, to jest bardzo użyteczny. W dziewiątej edycji był raczej takim taksem, podatkiem, bo dziwny miał rolę, nie wiadomo czy tą, czy w T, czy w F T. Zwłaszcza jak tam jeszcze miał blaster, no to było ok, ale skoro teraz już jest tylko to, co jest w boksie, no to już nie ma tego blastera, ma w sumie ubogą, ubogie opcje. No ale zdolności ma chociaż dobre, fajnie się kombuje z jednostkami, więc myślę, że Archon ma, jest na bardzo dobrym poziomie. No i musi być. W sumie niezależnie, czy gramy na Covenach, na Witch Cultach, no po prostu Archona zawsze warto mieć. Nawet z małym oddziałem inkubów, piątką w Venomie.
Dlatego, moi drodzy, to jest to. To jest Archon. I w przyszłym, w przyszłym filmie będzie Beastmaster, omówię Beastmastera i wszystkie tam również komba, podobnie jak tutaj. Dlatego e, mam nadzieję, że skorzystaliście z tego. Like, share, comment, subscribe i takie tam dla algorytmów YouTube'a. I do zobaczenia do następnego filmu. Pa!